Dzisiaj pokażemy, jak szybko można założyć konto w PKO Banku Polskim. Co wybierasz? Awers czy rewers?
Awers.
Awers. To co robisz? Biegasz czy komputer?
Ja biegam.
Biegasz?
Biegam. Mhm.
To zaczynamy.
Zaczynam.
No ja już mam otwartą stronę Cracovii.
A ja gotowy do biegu. Zaczynamy.
Dobra, start. Dobra, to wchodzimy na początku na Cracovia PKO BP i mamy do wyboru trzy możliwości. Pierwsza to jest konto za zero, druga konto dla młodych i trzecia konto bez granic. Ja wybieram idealne dla osób w wieku 18-26 lat, czyli dla studenta, umożliwiające prowadzenie konta za 0 zł, 0 zł za wypłaty z bankomatów w Polsce i na świecie blikiem lub kartą. A jeszcze są do tego płatności zbliżeniowe telefonem, płatności blikiem i jeszcze usługa w IKO, czyli najlepszej apce bankowej na świecie. Zakładamy konto dla młodych. Czy jesteś klientem PKO Banku Polskiego? Nie, nie jestem. Czy jesteś klientem? No, tu jest dalej. Wybór karty dla wnioskodawcy. Zamawiam kartę do konta. Tak, zamawiam. Dane osobowe to wpisujemy.
No jak ci, Sebek, idzie?
No już trzeci punkt dane kontaktowe wypełniam. Już kończę powoli.
Dobra, to ja lecę dalej.
Podsumowanie. Zapoznałem się, zapoznałem. Złóż wniosek.
Jak tam, Sebek?
A dobrze, założyłem konto bez żadnych problemów, niecałe dwa twoje okrążenia.
O, czyli wychodzi na to, że szybciej można założyć konto w PKO niż przebiec dwa okrążenia stadionu Cracovii.
No jasne, patrz na to. Wchodzimy teraz na Cracovia PKO BP. I teraz na własnym przykładzie sam się przekonaj, jak ci się uda szybciej.
Spróbuję.
I teraz ja zobaczymy.
Dobrze.
No to powiedz, jak będziesz gotowy.
Gotowy jestem.
To jedziemy.